Pajacu?
Może pan się wrócić? Zaraz będę powiedziała z powrotem. Zaraz będę powiedziała z powrotem.
Oczywiście.
Po co mnie nagrywasz?
Jak mają przyjechać zaraz, to im pokażę.
Ty jesteś kurwa jebnięty czy co? Ale, ale, ale czy ja ci robię krzywdę?
Jak mają przyjechać, to im pokażę.
Nie. Ja tylko ci zwróciłam uwagę, bo kopnęłeś mojego psa.
Oczywiście. Jasne.
Jasne.
Trzeba było to mówisz, że na ulicy mnie zaczepiasz i mówisz, że na mnie, że ci psa chciałem, kurwa, kopnąć.
Jasne jak słońce. Dobrze, że... Dobrze, że ja czekam. Kopnąłeś... Kamil! Nie wkurwiaj mnie, bo kopnąłeś mojego Aleksa, bo stał tutaj w korytarzu i go, kopnąłeś go, aż zapiszczał.
Jasne.
I dla, dlatego zwróciłam ci kurwa uwagę koło mnie, kurwa, koło, koło podwórka. Co, ja ci tylko zwróciłam uwagę. Powiedziałam ci jeszcze raz mi kopnij psa, to zobaczysz. No i... Tak, bo znowu zaczyna i mnie nagrywa, a nie ma prawa. Może pan się wrócić? Może pan się wrócić? Może pan się wrócić? Może pan się wrócić? Jasne!
Trzeba było to Trzeba było to nagrać.
Jasne jak słońce.
Tutaj kamery mają na podwórku.
Jestem popierdolona, kurwa, ja nie powiem kto, żeby nagrywać, kurwa, wszystko. Się lecz. I naprawdę wy swoją mamę wykończycie, kurwa, psychicznie. No i z czego ci się, kurwa, cieszysz?
Kurwa, jak on to robi, że ją wykończy.
Ty jesteś chory.
Wejdź se na Facebooka i zobacz tę matkę moją dręczy i męczy. A straszyć to wiecie kogo możecie?
Ty, ale ja cię nie postraszyłam. Ja nic nie powiedziałam takiego.
<laughs> Przed chwilą na policję udawałeś, że dzwonisz.
Nie udawałam, tylko zagadałam.
Dobra, weź mi bo chcę przejść.
Ty sobie przechodź.
To nie widzisz, nie?
Kto?
No wejdź se na Facebooka. No wejdź se na Facebooka.
No kto dręczy i męczy? Kto?
Twoja, twoja koleżanka obok ciebie stoi.
Tak? Chodź, ciekawe.
<laughs> No, bo chcę przejść.
Ty sobie przechodź.
Kurwa, ona przyjdzie do kogoś do domu i powie, kurwa, co ma robić ty.
Ale ja ci coś powiedziałam? Co masz robić? Ty bierz po pół albo kurwa dealera zmień ty.
<laughs> A co?
Czemu się napierdalisz? Chociaż raz. Było chyba. No nie wiem, czy było, było jak. Jeszcze robił było. Bo nie będzie kurwa i mnie nagrywał. Nie ma prawa.
Trzeba zadzwonić zaraz na policję. Co tam robisz? Czy cię częstuję herbatką?
Wiesz, to twoja siostra.
No, mało że twoja siostra to też napij się co, co kozak.
Nie napiję się nigdy. Nawet się nie napiję to, co ty zrobisz.
No właśnie, no to, to co ona chodzi?
Bo już kilka razy się napiłem.
Kilka razy też się umyłem moim żelem pod prysznic, potem jakieś bąble wyskoczyły. Też mam zdjęcia. Ci wyleciało z głowy.
Nie chciałeś, tylko kopnęłeś.
Nigdy kurwa nie kopnąłem twojego psa i nie chciałem go kopnąć.
Prowokuję, no ja wiem.
Ale to nagrywam to do ciebie teraz tę Paulinkę i tak dalej też.
Niech se nagrywa, to dodatek sobie nie ma prawa, no Boże.
Ja!
Możesz takie gadki sobie.
To czemu jak wróciłem, czemu szybko zostawiłem, to wróciłem, to odskoczyłaś od pieca?
Ty chyba głupi jesteś.
Spokój.
A ty, Paulinka, też taka mądra jesteś. Powiedziałaś, że kurwa ci psa chciałem kopnąć. Pamiętasz, czy też ci wyleciało z głowy?
Nie chciałeś, tylko...
Mówiła.
Dzisiaj nie mówiła.
No to pokaż to, co kiedyś mówiła.
Zobaczysz, dwudziesta.
W ogóle jesteś żałosny, w ogóle jesteś żałosny, w ogóle jesteś żałosny.
O, teraz babka możemy dzwonić, bo gdzie wydługo się pojara. Mam to.
A ona mnie oskarża o to, coś, o coś, czego nie zrobiłem nigdy. Oczywiście.
Chyba twoje odjarane.
<laughs> Oczywiście.
Będę powiedzieć.
Chyba twoje odjarane.